Następnym etapem na egzaminie jest przygotowanie się do jazdy, czyli co robimy? Ustawiamy sobie fotel przód, tył, tak żeby nam było wygodnie lewą nogą naciskać sprzęgło, podnosić je. Potem sobie robimy oparcie, ustawiamy odpowiednio. OK. Potem sobie sprawdzamy ustawienie zagłówka. Następnie ustawiamy sobie lustereczka, lewe, prawe lusterko, OK, wsteczne lusterko, dobrze. Potem zapinamy sobie pasy, sprawdzamy, czy mamy drzwi pozamykane. Następnie wciskamy sprzęgło, uruchamiamy silnik, włączamy sobie światełka, rozglądamy się, sprawdzamy, czy możemy bezpiecznie ruszyć. Dajmy jedynkę, ręczny w dół i ruszamy. Moi drodzy, i teraz tak, jeżeli jesteśmy przygotowani do jazdy, mamy silnik uruchomiony, światła mamy włączone, porozglądaliśmy się, no to rozpoczynamy y, zadanie jazda pasem ruchu do przodu i do tyłu. Jakie są najczęstsze błędy? Najczęstszym błędem jest to, że ruszamy z czerwoną kontrolką, czyli mamy niezapięte pasy, mamy zaciągnięty hamulec awaryjny lub niedomknięte jakieś drzwi. Zawsze sprawdźmy, czy mamy czysto na zegarach, bez czerwonej kontrolki. Następnym błędem jest to, że ruszając, ruszamy na tak zwanym półsprzęgle. I to jest, moi drodzy, największy błąd, jaki możemy zrobić. Pamiętajmy, że samochód, który dostajemy na egzaminie, jego sprzęgło działa odrobinkę inaczej jak w naszym samochodzie szkoleniowym. Więc jeżeli nerwowo podniesiemy sprzęgło do góry, to automatycznie samochód nam zgaśnie. I wtedy jest problem. Czyli pamiętajmy, ruszajmy zawsze z dodaniem gazu. Czyli jeżeli ruszamy samochodem, to dodajemy gazu i podnosimy spokojnie sprzęgło. Mamy pewność, że ten samochód na spokojnie nam ruszy. Moi drodzy, dobrze by było nie popełniać żadnych błędów w nałogu, ale jeżeli nam się zdarzy najechać na wewnętrzną część linii, nie schować samochodu w kopercie, samochód zatrzyma się pomiędzy kopertami lub samochód nam zgaśnie, to mamy prawo powtórzyć łuk.
Natomiast jeżeli samochód wyjedzie za zewnętrzną część linii lub dotknie któregokolwiek z pachołków, automatycznie kończymy egzamin. To tyle, moi drodzy, w tym filmie. Zachęcam Was do komentowania oraz subskrypcji kanału i oczywiście zostawienia łapki w górę pod filmem. A już za tydzień widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!